Dzień dobry, witam Państwa w imieniu firmy Agri Handler. Moje nazwisko Waldemar Klimek. Chciałbym Państwu powiedzieć kilka słów o ciągnikach JCB Fastrac. W tym zestawie mamy zagregatowany ciągnik z serii 4000. Ciągnik dysponuje mocą 220 koni mocy nominalnej, 240 koni mocy maksymalnej. Moment obrotowy, jaki generuje tutaj silnik, to jest równo 1000 Nm przy zaledwie 1500 obrotów. Silnik, w który ten ciągnik jest wyposażony, należy do grupy AGCO Power, czyli dawne Sisu. Jak wiemy, są to silniki niskoobrotowe o stałym momencie obrotowym. Skrzynia, którą ten ciągnik posiada, to jest skrzynia bezstopniowa, również z grupy AGCO. Rzeczą charakterystyczną, która wyróżnia ciągniki JCB, to jest konstrukcja ramowa i amortyzacja zarówno przedniej, jak i tylnej osi. Dzięki temu rozwiązaniom mamy zarówno na przedniej osi, jak i na tylnej osi stały uciąg i przednia oś i tylna zawsze ma taki sam kontakt z podłożem. Jeżeli chodzi o jeszcze kolejne rzeczy charakterystyczne dla tych ciągników, rozkład masy 50 na 50, czyli zarówno ten sam rozkład dla osi przedniej, jak i tylnej. Dzięki temu rzadko kiedy jest nam potrzebny balast przedni. Seria 4000 dysponuje też tylną osią skrętną w kilku możliwych trybach sterowania. I będziecie mogli Państwo tutaj zauważyć, że podczas pracy ciągnik będzie skręcał zarówno przednią osią, jak i tylną. Dodatkowo przyczepa Schuitemaker ma tylną oś skrętną. To pozwala na bardzo niski promień skrętu.
Dzień dobry Państwu. Przed Państwem przyczepa. Nie wiem, czy Państwo wiecie i znacie producenta Schuitemaker. Jest to producent holenderski, który sprzedaje przyczepy tak naprawdę do zbioru i trawy, i kukurydzy. Jako pierwsi na rynku stworzyli właśnie tego typu przyczepy do zbioru jednego i drugiego produktu. Przed Państwem produkt Rapide 6600. Co nas wyróżnia? Jako jedyni mamy wleczony podbieracz, który pozwala nam na to, że od podłoża mamy dużo więcej miejsca do wjazdu nawet na pryzmę, czy do trudnego warunku, gdzie on sobie wtedy dobrze kopiuje teren. Tutaj mamy ramę tandemową 30 ton z kołami 800, co pozwala nam tak naprawdę na dobrą ładowność. Przy tej przyczepie mamy 42 metry sześcienne DIN.
Przyczepy Schuitmakera już są od 27 metrów DIN do 60 metrów sześciennych, czyli tak naprawdę każde gospodarstwo może sobie dobrać odpowiednią przyczepę dla siebie. Tak jak mówiłem, przyczepy Schuitmakera wyróżnia podbieracz, czyli tutaj mamy 2,20 metra szerokości roboczej, który podbiera nam wpada nam materiał na rotor dwumetrowy i po całej szerokości rotoru idealnie towar wpada nam na przyczepę. Jesteśmy też tak naprawdę, jeżeli chodzi o Schuitmakera, wygraliśmy tutaj rekord Guinnessa, jeżeli chodzi o ładowność. Także tu też oszczędność w pracach i oszczędzacie i paliwo, i czas dojazdu na pola.